Ale dzisiaj przychodzę do Was, dosłownie przychodzę, bo ja dosłownie idę, czajcie żarty. Jezu, tak jest suche te żarty. Ale w każdym razie dzisiaj przychodzę do Was z takim luźnym filmikiem, który właściwie już nagrałam. Dzisiaj poszłam do biblioteki i wylosowałam trzy książki, które przeczytam. I dzisiaj po prostu nagrałam trochę losowania i nagrałam to, co się wylosowało, i wrócimy do domu i Wam pokażę, co wypadło. Wam, jakie trzy książki się wylosowały. Wylosowałam ja. Właściwie już je zobaczyliście, ale poczytamy sobie, o czym są te książki. Właśnie takie losowanie ma trochę na celu wyszukiwanie książek w ogóle, które bym sama z siebie nie sięgnęła. I tak, mamy tutaj trzy książki, w ogóle już zdążyłam zobaczyć, z jakich są gatunków. I cudowne jest to, że no jakby fantastykę, którą wylosował mój chłopak, może nawet od niej zaczniemy. To jest Zagubiona flota, pierwszy tom Nieulękły. To jest seria Nieulękły, a pierwszy tom Zaginiona flota. Tak. Ze światami syndykatu Sojusz walczy od 100 lat, ale właśnie stanął na krawędzi totalnej porażki. Jego flota została pokonana i uwięziona w głębi terytorium wroga. Jedyną nadzieją na jej ocalenie jest człowiek, który po wybudzeniu ze stuletniej niemal hibernacji odkrywa, że stał się obiektem kultu. Czyny kapitana Johna Blacka Jacka Gary'ego zna każdy uczeń Sojuszu. Po stoczeniu pierwszej bitwy Wolny Stuletni uznano go za martwego. Wiek później cudem ocalony z kapsuły ratunkowej wbrew swojej woli zasiąść musi w fotelu dowódcy skazany na nieuchronną zagładę floty. Ej, wow! W ogóle to ma bardzo mało opinii polskich, bo sobie tak posegregowałam i zauważyłam, że takich, wiadomo, że to chodzi o takie publiczne, nie o ocenę gwiazdkową, ale takich publicznych recenzji to ma dosłownie 5, więc bardzo ciekawe, ale ej, to brzmi, w ogóle czytam, że to jest z tego, co widzę po opiniach, w ogóle ej, może do tego dołożymy, do tego mojego, dołożymy coś takiego, że będę patrzeć opinie i no po prostu, ale w sensie może opinie za bardzo mi spoilerują, ale drugą książką, która się wylosowała, są Czwartkowe wdowy autorstwa Claudii Pineiro? Claudii Pineiro?
W każdym razie są to czwartkowe wdowy. W ogóle to jest śmieszne, bo z tyłu opis nie mówi absolutnie nic, no jakby posłuchajcie sami. Czwartkowe wdowy to powieść mistrzowsko skomponowana, gęsta i pełna niezwykle celnie sportretowanych postaci. I choć akcja dzieje się na drugiej półkuli... Jakiej drugiej półkuli? Niepokojąco przystaje także i do naszej rzeczywistości. W ogóle nie rozumiem, już czytałam ten opis, w ogóle nie rozumiem tej linijki. W sensie, jeżeli ktoś rozumie, to proszę wyjaśnijcie mi, ale o co chodzi? Co ma druga półkula do naszej rzeczywistości? Czyli druga półkula to inna rzeczywistość? Nie rozumiem tego zdania. W każdym razie, jak przeczytałam ten opis, to miałam takie... To znaczy, ta książka jest o niczym. W ogóle o wdowach, o czwartkowych wdowach. Ale przeczytałam na Goodreadsie opis. Wstawię Wam opis i ilość recenzji i może gwiazdki. Nie wiem, wydaje mi się to ciekawe. Ja bardzo lubię, jak kiedy szukam książki na Goodreadsie, to widzieć coś takiego. I tak. Luksusowe osiedle pod Buenos Aires. Czterej przyjaciele, jak w każdy czwartek, spotykają się na męskim wieczorze. Żony, jak zwykle, mają wychodne. Żartobliwie nazywają się czwartkowymi wdowami. Tyle, że tym razem wszystko będzie inaczej. Trzy z nich wdowami zostaną naprawdę. To mi się wydaje, że to w ogóle z jakiego roku jest ta książka? 2005. A nie, ale na polski był dopiero 2015. Dopiero 10 lat później? To, że to będzie takie bardzo... takie jak każda typowa książka z tamtego okresu, wiecie o co chodzi, że będzie, oni mają tyle pieniędzy, a potem nie będzie miało to w sobie niczego oprócz tego, że ile to ludzie mają pieniędzy. Ale nie, kurczę, mam tyle planów tych czytelniczych, a czytam jedną książkę od tygodnia. Ale nie, dzisiaj będę nadrabiać. I już ostatnią książką, która jest kryminałem, zaraz wam ją tu pokażę, czekajcie. Już ostatnią książką jest, o, ta ma jeszcze słabsze opinie, jest 3,33 dla ciekawski. Cień napisany przez Johna Connora i to jest kryminał, z tego co znalazłam, w ogóle ma, wiecie, z tyłu napisane, że po prostu kryminał, że w ogóle, czekajcie, gdzie to było napisane? A! Najlepszy kryminał policyjny, jaki można sobie wyobrazić. Słuchajcie, a przeczytam wam teraz, o czym jest. W dniu swoich 13 urodzin zostaje porwana córka sędziego z Bradford. Wyścig z czasem o życie dziewczynki podejmuje 50 policjantów zaangażowanych w operację Cień. Na czele tej grupy staje nadinspektor John Munro. Munro? Powiedzmy. Od czasu operacji Feniks trzymany z dala od ważniejszych wydarzeń, teraz jest zdeterminowany, żeby odnaleźć małą Sofię za wszelką cenę. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś kolejny tom jakiejś serii i to jest nie pierwszy. Tymczasem Karen Sharp nie bierze udziału w śledztwie, prowadzi własne dochodzenie w sprawie o porwanie i molestowanie sprzed 10 lat, bla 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 bla. A wygląda, jakby to było po prostu dużo wątków. W ogóle ma jakikolwiek... To ma trzy w ogóle, trzy opinie gwiazdkami i jedną Jedną recenzję. A ta recenzja to ktoś napisał po prostu 3,5. Okej, to jest książka chyba, którą w ogóle z wszystkich książek, jakie czytałam, to jest książka chyba, która ma najmniej opinii i najmniej w ogóle o niej ktokolwiek słyszał. Ma tylko opinię tak. Jedna, w ogóle to jest śmieszne, bo jej wszystkie gwiazdkowe opinie to jest tak. 2, 3,5 i 4. Ej, teraz to się czuję na maksa zaintrygowana, bo ja... Nie, więc to działa tak. Ja książki, które chcę przeczytać, jakby nie czytam ich, bo czytam jakieś książki, o których w ogóle nie słyszałam. Ej, to może być fajne. To tego jestem teraz bardzo ciekawa. Wszystkich tych książek jestem bardzo ciekawa, bo ja nie umiem opowiadać. Więc tak się prezentują te książki. Następnym razem może wypożyczę 5, jak przeczytam już te. Ale ej, wydaje mi się, że wydaje mi się takie moje przypuszczenia. To może mi się spodobać, ale tak bardziej dlatego, że nie znam książek z takiego gatunku. To myślę, że powiem, że to będzie taka książka jak każda inna, która jest w podobnym klimacie, a to powiem, że było nudne, bo ja co do kryminałów mam bardzo, w sensie bardzo wysokie wymagania. Ja wymagam tego, żebym była zaskoczona i żeby było takie na końcu boom. Jak nie będzie boom, no to nic nie będzie. No. I to by było dzisiaj na tyle. Już za chwilę w sumie zbieram się i wyjeżdżam i będę Wam nagrywać reading vloga z wyjazdu. Taki mam plan i mam plan w końcu poczytać, bo wiecie, z piątek skończyłam swój pierwszy dzień praktyk i już dzisiaj mam zamiar się tak, wiecie, ogarnąć i odpocząć i dać sobie czas na czytanie. No i tyle. No i będę coś czytać, bo chcę nagrać właśnie takiego reading vloga i jutro w niedzielę będzie reading vlog plus takie podsumowanie właśnie tego, co czytałam w tym tygodniu. To znaczy jednej książki jak na ten moment, ale może jutro uda mi się poczytać i zobaczymy. I to by było na tyle. Pa!